Tadam. Drogi czytelniku, taką informację dostałem tutaj. Kolejne odcinki będą nietypowo. Po jednym zeszycie z kolekcji będziesz otrzymywać w odstępach dwumiesięcznych. Także taka informacja. Ale mamy coś naprawdę wartego uwagi z racji tego, że znaczy bardziej wartego uwagi z tej racji, że to jest polski WZ34. Tadam, tadam. Kto sklejał, łapka w górę. Czy one mają prawidłowe tutaj felgi, sprawdzam. Kurczę. Marzyłby mi się, słuchajcie, no dobra. Tutaj jeszcze tylko łoż, jakieś brudzenie i coś by z tego było. Marzyłby mi się taki w 1 do 35, szczerze. W sensie wiem, że jest, bo zbudowałem kilka i w polskim, i w niemieckim malowaniu, ale marzyłby mi się taki nowy. Taki nowy, może któraś z firm modelarskich mnie słucha. Marzyłby mi się taki nowy w 3 piątce, powiem Wam, byłby wypas, nie? Taki nietypowy, naprawdę, poza tymi wszystkimi czołgami, tygrysami, pancer czwórkami, panterami, przydałoby się coś takiego polskiego. Dobra, 83 numer, samochody wojskowe II wojny światowej. Tadam! I tu wszystko jest zbliżone, że tak powiem. Tutaj mamy oczywiście to, patrzcie na to, no nie, no nie, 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 nie. Zwróćcie uwagę na to zdjęcie i na to zdjęcie. Coś tutaj nie poszło. Ewidentnie. Brak zderzaka. Tadam, tadam. No, wiadomo, replika, nie? Ale tadam, tadam. Tutaj mamy różne artykuły, no i sam model. To też tutaj jest zdjęcie, mogliby się postarać i zrobić tutaj planszę barwną, nie? Tak mi się wydaje. A zobaczymy, co mamy w następnym numerze. Mamy Hotchkiss 686, Francja, 41 rok. Tadam, tadam. Dobra. Takie super krótkie 2 minuty 30 sekund info. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.